Witajcie ciekawscy! Ostatni miesiąc dwa tysiące dwudziestego roku przynosi nam coraz smutniejsze wieści z polskiego środowiska aktorskiego. Najpierw siódmego grudnia odeszła Katarzyna Łaniewska, aktorka doskonale znana między innymi z serialu Plebania czy trzech części kultowego filmu Kogel Mogel. A teraz, zaledwie tydzień później, w wieku sześćdziesięciu pięciu lat zmarł Piotr Machalica, aktor filmowy, teatralny oraz wykonawca piosenki aktorskiej. Wiadomość o jego śmierci zaskoczyła wszystkich, nawet najbliższych przyjaciół. Piotr pochodził z artystycznej rodziny, miał plany na przyszłość i był świeżo upieczonym mężem. Niestety, prywatne szczęście, które udało mu się ułożyć po wielu turbulencjach, zostało nagle przerwane. Zostańcie z nami do końca, by pożegnać Piotra Machalicę oraz dowiedzieć się więcej o jego życiu i rozmaitej pracy zawodowej. Poniedziałek czternastego grudnia przyniósł bardzo przykre wiadomości. O wczesnych godzinach porannych na oficjalnym Facebooku Piotra Machalicy znalazła się krótka informacja o treści, cytujemy. Po dzielnej walce Piotr Machalica zmarł dziś o drugiej trzydzieści w szpitalu M S W I A w Warszawie. Niedługo później wpis potwierdzający jego śmierć znalazł się na koncie Krystyny Jandy. Aktorka pożegnała swojego bliskiego i wieloletniego przyjaciela pełnymi uczuć i smutku słowami. Około dziesięć godzin wcześniej to właśnie dzięki niej wiadomo było, że Piotr ma poważne problemy ze zdrowiem. Bowiem wczoraj w niedzielę wieczorem na swoim facebookowym koncie Janda zamieściła wpis, który brzmiał, cytujemy: Piotr w ciężkim stanie w szpitalu pod respiratorem w śpiączce farmakologicznej. Trzymajcie razem z nami za niego kciuki. Straszny czas. Szybko jednak treść ta zniknęła. A w rozmowie z Wirtualną Polską Janda potwierdziła, że faktycznie aktor został hospitalizowany, ale nie podała żadnych dodatkowych informacji. I podczas gdy wszyscy życzyli aktorowi zdrowia, w nocy z niedzieli na poniedziałek sześćdziesięciopięciolatek zmarł, pozostawiając w szoku i smutku całe środowisko artystyczne, przyjaciół i przede wszystkim rodzinę, dzieci i żonę, którą poślubił we wrześniu tego roku. Ale o przerwanym nagle szczęściu dwojga zakochanych powiemy za chwilę. Najpierw przypomnijmy krótko jego drogę zawodową. Nazwisko Machalicy kojarzą mniej lub bardziej chyba wszyscy. Należy powiedzieć, że Piotr miał na swoim koncie około stu ról filmowych i serialowych. Przez całą działalność artystyczną związany był również z deskami teatrów. Był uznanym wykonawcą piosenki aktorskiej, za co został nagrodzony między innymi w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku na Krajowym Festiwalu Piosenki Polskiej w Opolu. Machalica przyszedł na świat trzynastego lutego tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego piątego roku w Pszczynie. Pochodził z rodziny aktorskiej. Jako ciekawostkę nadmienimy, że jego ojcem był Henryk Machalica, który zmarł w dwa tysiące trzecim roku w wieku siedemdziesięciu trzech lat. Ojciec Piotra zagrał w wielu produkcjach, został nagrodzony między innymi honorową odznaką Zasłużony Działacz Kultury. Ci młodzi z Was najprawdopodobniej mogą kojarzyć jedną z jego ostatnich ról w serialu Złotopolscy. Piotr, wybierając zawodową ścieżkę, poszedł w ślady ojca. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku ukończył Państwową Wyższą Szkołę Teatralną imienia Aleksandra Zelwerowicza w Warszawie. Miał dwóch o trzy lata starszych braci, bliźniaków, Krzysztofa, który wykonywał zawód instruktora sportowego klubu koszykarskiego Zastal Zielona Góra, oraz Aleksandra, który podobnie jak ojciec i młodszy brat został aktorem filmowym związanym także z Poznańskim Teatrem Nowym. Swoją pierwszą rolę Piotr zagrał w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku Najdłuższa wojna nowoczesnej Europy. Od tego momentu grywał regularnie. W świecie filmowym rozgościł się w latach osiemdziesiątych i wówczas przez tę jedną dekadę pojawił się w ponad trzydziestu produkcjach. Zyskiwał coraz większą sympatię i uznanie, choć grywał wtedy głównie poboczne role.
Szybko jednak stał się mistrzem drugiego planu. Wystąpił między innymi w Medium Jacka Koprowicza, krótkim filmie o miłości Krzysztofa Kieślowskiego czy Biesach Andrzeja Wajdy. W głównego bohatera wcielił się między innymi w obrazie Zabij mnie Glino z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku, gdzie na ekranie partnerował mu Bogusław Linda. W pamięci wielu Polaków zapisały się na pewno jego role z filmów Marka Koterskiego, jak na przykład Wszyscy jesteśmy Chrystusami, Dzień Świra czy Nic Śmiesznego. Piotr grywał również w serialach, widzowie mogli go zobaczyć w produkcji Złotopolscy, Prosto w serce czy jednym z nowszych seriali Pod powierzchnią. Machalica był cenionym aktorem teatralnym związanym na przestrzeni lat z różnymi placówkami, z Teatrem Powszechnym w Warszawie, Teatrem Polonia i Częstochowskim Teatrem imienia Mickiewicza, którego był dyrektorem artystycznym przez dwanaście lat. Niezwykle blisko był związany artystycznie ze wspomnianą wcześniej Krystyną Jandą i jej teatrami, między innymi Och Teatrem. Jak zaznaczyła w swoim pożegnalnym wpisie aktorka, Machalica był w założonej przez nią fundacji na rzecz kultury od samego początku, a na ich scenach odegrał przez ostatnie piętnaście lat setki spektakli oraz zaśpiewał wiele koncertów. Był odznaczony państwowymi medalami jako zasłużony działacz kultury oraz zasłużony kulturze Gloria Artis. Nikt nie spodziewał się odejścia aktora, on sam również. W momencie powstawania naszego odcinka przyczyny jego śmierci nie zostały jeszcze ujawnione. Piotr był aktywny zawodowo, w ostatnich latach cieszył się także dobrze ułożonym życiem prywatnym. W sobotę, kilkadziesiąt godzin przed jego śmiercią na festiwalu w Gdyni mogliśmy go oglądać w ostatniej roli, dramacie biograficznym Zieja. Pracował również na planie Brigitte Bardot Cudowna, gdzie francuską ikonę i symbol seksapilu lat pięćdziesiątych i sześćdziesiątych dwudziestego wieku wciela się Joanna Opozda. Przez sytuację związaną z koronawirusem i sparaliżowany przemysł wielkich produkcji nie wiadomo na ten moment, czy zdjęcia zostały ukończone. Machalica miał również zagrać w najnowszej produkcji T V N u Tajemnica zawodowa z Magdaleną Różdżką w roli głównej. Ale jak podaje prasa, ponoć sześćdziesięciopięciolatek zrezygnował z roli w ostatniej chwili, chcąc więcej czasu poświęcić bliskim i swojej o dwadzieścia jeden lat młodszej żonie Aleksandrze. No właśnie, skoro już zbliżyliśmy się do tego tematu rodzinnego, to warto wspomnieć, że swego czasu o sprawach prywatnych aktora rozpisywały się wszystkie media. Z małżeństwa z pierwszą żoną, Małgorzatą, Machalica doczekał się dwójki pociech, Soni i Franciszka. Dziś dzieci aktora to już dorośli ludzie, jednak ani córka, ani syn nie poszli w jego zawodowe ślady i są osobami bardzo prywatnymi. Dziewczyna, nie mogąc ponoć znieść medialnego rozwodu rodziców, wyjechała do Stanów Zjednoczonych, gdzie studiowała projektowanie wnętrz. Syn zaś ukończył edukację na kierunku informatycznym. Na próżno szukać ich publicznych wspólnych zdjęć z tatą. Sam Piotr, szanując ich anonimowość, unikał barwnych opowieści o swoich dzieciach, jednak niejednokrotnie chwalił się, że syn i córka mają już własne rodziny, zatem Piotr doczekał się wnuków. Z matką swoich dzieci rozwiódł się w dwa tysiące piątym roku. Ich rozstanie było bardzo burzliwe, a prasa huczała od rewelacji. Mocno skonfliktowani byli partnerzy nie szczędzili rzucania oskarżeń w swoją stronę. Małgorzata zajmowała się rozkręcaniem biznesu, który przyniósł wiele strat finansowych. Aktor w jednym z wywiadów wyznał, że bardziej od niego kobieta kochała pieniądze. Jak wtedy mówił po kolejnej awanturze, wyszedł z domu z jedną reklamówką, a później okazało się, że nie ma nic oprócz gigantycznych długów, które zaciągnęła za czasów małżeństwa Małgorzata.
Z kolei ona zarzucała Piotrowi, że gdy biznes zaczął się walić, aktor poszukał pocieszenia w ramionach innej kobiety. Prawdą jest, że jeszcze przed podpisaniem papierów rozwodowych Machalica związał się z o szesnaście lat młodszą Edytą Olszówką. Była żona miała utrudniać mu ułożenie sobie życia. Aktor w tamtym czasie przyznał, że walczył z ciężką depresją i miał myśli związane z odebraniem sobie życia. Był to także czas, gdy zmarł jego ojciec. W tym wszystkim miała wspierać go Olszówka, która podobno pomagała mu spłacać kredyty oraz alimenty. Jednak ich relacja przez problemy, kłótnie i przede wszystkim skłonności aktora do nadużywania napojów wysokoprocentowych rozpadła się. Przez burzliwy związek aktorka sama swego czasu zaczęła mieć problemy z nadużywaniem procentów. Ich drogi rozeszły się w dwa tysiące siedemnastym roku, jednak mówiono, że utrzymywali przyjazne relacje. Piotr Machalica największe szczęście odnalazł u boku młodszej od niego o dwadzieścia jeden lat Aleksandry Sosnowskiej. Poznali się siedem lat temu, jego ukochana jest właścicielką hotelu i dwóch restauracji w Częstochowie. Z uwagi na różnicę wieku związek aktora często gościł na łamach prasy. We wrześniu tego roku Piotr i Aleksandra zostali małżeństwem. Na utrzymanym w dyskrecji weselu obecni byli przyjaciele z aktorskiego środowiska, między innymi Krystyna Janda, Joanna Liszowska, Katarzyna i Cezary Żakowie oraz Artur Żmijewski z żoną. Niestety, zaledwie trzy miesiące po ślubie Piotr zmarł. Do rodziny Machalicy płyną dziś setki ciepłych słów i piękne, wzruszające pożegnania. Aktor był niezwykle lubiany wśród ludzi show biznesu. Nie sposób przytoczyć nam wszystkich pełnych czułości wpisów pożegnalnych. Krystyna Janda napisała, cytujemy: Piotrusiu, kochanie, to pożegnanie najczulsze z możliwych, to podziękowanie za twój talent, przyjaźń, twoje ciepło, czar, lojalność, rzetelność, poczucie humoru, prawość, wielkie człowieczeństwo. Żegnaj piękny i czuły książę, cieszymy się, że byłeś ostatnie lata bardzo szczęśliwy i dzieliłeś się z nami, publicznością, twoim szczęściem. W podobny sposób wypowiedziało się wielu innych ludzi z branży. Aktora pożegnał również prezydent Andrzej Duda, a na jego Twitterze mogliśmy przeczytać, cytujemy: wybitna postać polskiej sceny teatralnej, filmowej i piosenki aktorskiej. Swoimi rolami potrafił bawić, ale i skłaniać do refleksji. Będzie go brakowało. Smutny dzień. Rest in peace. I wy powiedzcie ciekawscy, zaskoczyła was informacja o śmierci Piotra Machalicy, z których ról najbardziej zapadł wam w pamięć? Podzielcie się tym z nami w komentarzach. I do usłyszenia wkrótce. Cześć!